Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w serii Minecraft Survival Prawdziwe Życie i dzisiaj będziemy łowili y, ryby, y, bo dzisiaj będzie luźny odcinek, y, bo dawno takiego luźnego odcinka nie było, a że z łowienia ryb w Minecrafcie. No, y, ja wychodzę właśnie z mojego parku multimedialnego, także dzisiaj w Minecrafcie będziemy łowili ryby. Patrzcie, ile tu jest budynków, masakrycznie. No, dawno też Minecrafta nie było. Ale no cóż, także zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I ja wam pokażę, gdzie będziemy łowili ryby. Ja mam wędkę przynętę. I ja dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, ale tutaj próbuję znaleźć niebieskiego aksolotla. Ten tutaj miał być basen, a się zaczęły respić tam tutaj kałamarnice, aksolotle. No i tak wyszło, że tutaj pierwsze będzie y, rozmnażarka <laughs> aksolotli, a potem jak znajdę tego niebieskiego aksolotla, no to po prostu to już zniszczę i będzie to już normalny y, basen, jeżeli się w ogóle da to zrobić, y, ale to opowiem wam kiedyś w kolejnych odcinkach w serii Minecraft. No a my się właśnie wybieramy do tamtego oceanu, co tam widzicie. I dzisiaj będziemy łowili ryby, a jutro będzie Farming Simulator dziewiętnaście, ale niestety już yy, po szkole. Yy, także no. Yy, I dzisiaj i <laughs> jutro będzie, farm, będzie farming po szkole. Także no co, zaczynamy łowić. Ja już łowiłem rybeczki. Yy, także rzadko nagrywam, kiedy łowię ryby w Minecraft. Także dzisiaj sobie nagramy, o już mamy, co mamy? Łososia. Yy, ja bym sobie tutaj zrobił miejsce na skrzyneczkę, bo w ogóle no nie ma miejsca, jak widzicie w ogóle. Ja wam zaraz pokażę, gdzie jestem. Jak nie wiecie, no tam jestem, tam widać y, szpital, tam gdzie rozmnażam te aksolotle. Ale na dzisiaj nie o aksolotlach, o aksolotlach sobie będziemy gadać na innych odcinkach, ale ten odcinek prawdopodobnie będzie we wtorek, bo w poniedziałek będę rozmnażać, <laughs> będzie farming, jejku. Ach, ale dobra. Yy, także no, w poniedziałek będzie farming, a we wtorek yy, będzie Minecraft, kiedy próbujemy rozmnożyć niebieskiego aksolotla i mam nadzieję, że nam się będzie to udawało. Nie, że trzeba będzie tam Kilka jakichś tam odcinków nagrywać, że rozmnażam aksolotle, bo on jest mega rzadki i w grudniu, y, tam pod koniec grudnia tego roku, y, mają dodać jeszcze rzadszego aksolotla zielonego, y, także, ale coś słyszałam, że mają go wycofać. Bardzo bym tego nie chciał, bo chciałbym mieć niebieskiego aksolotla, więc do grudnia musimy się śpieszyć, bo chcę mieć tego niebieskiego aksolotla, a to jeszcze dwa miesiące do grudnia, bo to jeszcze październik i grudzień. No więc jest szansa, że po prostu wycofią tego niebieskiego aksolotla, a to byłoby złe. No bo zdobędę niebieskiego i co? I no nic. W sumie wam <laughs> zapomniałem pokazywać, ile ja już to rybek w jakim krótkim czasie złowiłem. Bo już wam mówię, oj, teraz nie zdążyłem, bo mam wędka, przynęta, trzy takie zaklęcie i mam sześć surowych dorszy i jednego surowego łososia. Także ja już tutaj, o, widzicie, złowiłem mi <gasps> rodzynka, nowa ryba. Ja nagrywałem o ósmej trzydzieści. O, no, dobra, yy, także mam już parę tych rybek w szybkim czasie. O, druga rodzynka, uu, mam diamentowy yy, zbrojkę i jestem cały niebieski. Tak, ten aksolotl, którego prawdopodobnie we wtorek znajdziemy w jakimś czasie może. Ale no wiecie, ten aksolotl to jest mega rzadki i, i mamy dodać jeszcze rzadszego zielonego w grudniu. Ale mam drugiego surowego łososia. No jak dzisiaj, wiecie, będzie taki luźny odcinek, bo dzisiaj będzie, znaczy łowimy ryby, bo po prostu rzadko łowię ryby. Ja bym y, zmienił lokalizację, jak tego złowię. O, także ja zło-, zmienię lokalizację. Mm. Tylko bym ustawił dzionek, bo się robi nocka. Yy, także no jutro będzie Farming yy, Simulator, a we wtorek będziemy znajdywać niebieskiego aksolotla w Minecraft. <clears throat> yy, no to dobra, jeszcze mamy cztery minutki na łowienie rybek. Tutaj mamy surowy dorsz siedem, rodzynka dwa i surowy łosoś trzy. Tak to na razie wygląda. Bo wiecie, tutaj nie tylko ryby się łowi, tutaj można też buta <laughs> złowić, łuk, no wszystko, także wszystko można złowić, nawet te kałamarnice, ale rzadko. O, i mam nowy level, siedemdziesiąty siódmy.
Może nam się uda. Kamarnica, ej. Kamarnica, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie no, dobra, nie będę jej łowił, <laughs> bo ona mi nie jest potrzebna. Ale bardziej potrzebne mi są ryby. Mm. Ja to w sumie nie wiem, co ja będę z nich robił, bo ja tylko je łowię, tylko żeby był odcinek. Mm. Ale no, yy, no dalej to sama. Wędka mam już w połowie rozwaloną. No i widzicie, jak mi się te ryby szybko łowią, bo mam przynętę trzy na yy, wędce. Na razie mam te same ryby, więc nie muszę wam mówić. Troszeczkę bym zmienił lokalizację. Tam jest moja wioska, tam gdzie widać szpital. Yy, no, trawa na piasku? Co? Dobra. Wow, już siedem minut, ale to szybko leci. dziesięć minut to leci mega szybko. No, tam jutro farming będzie, a we wtorek rozmnażamy niebieskiego aksolotla. No ale już to dużo razy mówiłam, ale tylko wam przypominam. Ale jutro będzie film dopiero niestety gdzieś koło siedemnastej, także... Bo jutro już idę do szkoły niestety. No. Mhm. Tak mi się nie chce, no ale no muszę, no muszę. Mm. <clears throat> Dobra, także łowimy rybeczki. O, mam w końcu surowy łosoś. Ja bym poszedł na ocean, bo na oceanie jest większa szansa, że złowię buta albo łódkę, albo coś w tym stylu. Yy, także no, o, no, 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 no to pewnie, że złowię. Jeszcze dwie minutki na oceanie sobie pobędziemy. Yy, może się nam coś przytrafi. No, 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 płynie coś i co to? No niestety surowy dorsz. No niestety, mamy surowy dorsz. Także no. Hmm. Yy, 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 yy. Dobra, i uwaga, uwaga, no coś przyjdzie, coś przyjdzie do mnie, trzy, no, uwaga. No rozdymka, o. Tak wyglądam bez okularów, rzadko się pokazuje, ale tak wyglądam. O, okularki, no. Dobra, więc jeszcze mamy minutkę. Wędka już nam się prawie psuje, ale już coś do nas płynie. No niestety surowy dorsz. Mm.
Więc no, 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 hop. O, o, tak mówiłem, skórzane buty, skórzane buty, widzicie, miałem rację. No więc to byłoby na tyle, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I tak mówię, mogę złowić skórzane buty na oceanie, a nie bardziej na rzece. Także, no, dzisiaj łowiłem ryby, także łapeczka, subskrypcja, komentarz. A ja się wracam już do mojej wioseczki. I Minecraft będzie dopiero we wtorek. Dobra, podlecę na kreatywnym, będzie szybciej, także hej, do jutra. Jutro będzie Farming Simulator. No, tutaj jest tor żużlowy. Także hej. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i hej.